Aby utworzyć nową nazwę zespołu pracowników, należy wybrać w górnej części menu przycisk Ustawienia, w otwartej zakładce Ustawienia wybrać przycisk Konfiguracja aplikacji. W kolejnym kroku należy wybrać przycisk Słowniki, wybrać zakładkę Zespół pracowników, wybrać przycisk Dodaj znajdujący się w górnej części okna, wprowadzić nową nazwę zespołu, wprowadzić skrót nazwy, uzupełnić opis zespołu. Zatwierdzić nowy zespół przyciskiem Zapisz znajdującym się na dole okna. Nowy zespół pracowników pojawi się po wybraniu przycisku Pracownicy, następnie Nowy zespół pracowników, nazwa zespołu. Zatwierdzamy przyciskiem Zapisz. Od tej chwili nowy zespół pojawia się na liście. Zapraszamy do obejrzenia kolejnych filmów prezentujących pracę z programem KomKOD.